Witam Państwa serdecznie, z tej strony Niedzielny Literat i zaproponowano mi analizę utworu Klietka, który muzycznie bardzo mi się spodobał, a więc nie tracąc czasu, bierzmy się do roboty. Utwór wydany w roku dwa tysiące osiemnastym doskonale wpasowuje się w zyskujący wówczas popularność trend muzyki doomerskiej, zarówno brzmieniem, jak i treścią tekstu. Podmiot zaczyna od przedstawienia opisu smutnego bloku i pustego mieszkania, w którym nikt na nas nie czeka.
Эта улица, войди в этот дом, поднимись на восьмой этаж.
Fakt, że mieszkanie to znajduje się na ósmym piętrze, przywołuje nam obraz olbrzymiego bloku, najpewniej szarego, brudnego wielkopłytowca z setkami ciasnych mieszkań. Istnego monumentu dla patodeweloperki. Nikt nie otworzy nam w nim drzwi, ponieważ nikt nie czeka na nas w mieszkaniu. Pokazuje to ciąg dalszy przykrej sytuacji realnej dla wielu młodych ludzi, którzy są nie tylko ubodzy i żyjący w paskudnych warunkach, bo na lepsze nie mogą sobie pozwolić, ale i tragicznie samotni, pozbawieni siły, czasu albo po prostu odwagi czy umiejętności, by nawiązać z kimś znaczącą relację.
Позвони в звонок, постучи в эту дверь, и тебе никто не откроет.
I z tej ponurej rzeczywistości podmiot chce się razem z nami wyrwać, uciec, sprzeciwić się jej jakoś, do czego nawołuje.
Беги, дурак, беги, дурак.
Biegowi w dół, ucieczce z ósmego piętra towarzyszy dalszy opis opłakanego stanu budynku.
Вниз по лестничной клетке сквозь записки на стенках, позабытые навсегда. Вниз по лестничной клетке, как ожоги на побелке.
Podmiot marzy o powrocie w lepsze miejsce i lepsze czasy, być może istniejące tylko w jego oglądanych przez okulary nostalgii wspomnieniach.
И где та улица, И где тот дом,
Wers "Gdzie jest ta ulica, gdzie jest ten dom" polskiemu słuchaczowi może skojarzyć się z przyśpiewką "Szła dzieweczka do laseczka", ale rzecz jasna przez swój ton i kontekst mają one zupełnie różne znaczenie. Osoba mówiąca w klietce nie spogląda bowiem w przyszłość, wyglądając miłości, szczęścia i uciech, lecz patrzy w przeszłość, w swoje wspomnienia, coraz bardziej odległe i trudniejsze do przywołania, w rzeczywistość, która już dawno przepadła.
на каком этаже ждут нас,
Wspomina, a może marzy o byciu gdzieś, gdziekolwiek, zawsze mile widzianym, o miejscu, gdzie będzie spodziewany i wyczekiwany.
где откроют без звонка, где без стука зайду.
Marzy, krótko mówiąc, o miejscu, które będzie w stanie nazwać domem. Miejscu, w którym nie będzie myślał o tym, że chciałby się z niego wydostać, uciec, zapomnieć o nim.
Там не скажут привет, и я не убегу.
Motyw ucieczki z depresyjnej teraźniejszości czy rzeczywistości,
Ucieczka z betonowych tropików to jest ucieczka od asfaltowych łąk. Mała dziewczynko, mały chłopczyku, masz szansę uciec stąd, uciec stąd.
chęci wyrwania się z tego ponurego więzienia
Ja wiem, nie wyrwę się, chociaż bardzo chcę.
są częste w literaturze, nie tylko liryce, ale także i prozie. Doskonałym przykładem takiego uciekania we wspomnienia, często podkoloryzowane i idealizowane, jest chociażby pamiętnik Ignacego Rzeckiego w Lalce Prusa. I częstość tego motywu wynika z częstości, z jaką faktycznie podejmujemy takie ostatecznie bezsensowne ucieczki w marzenia, czy to dotyczące przeszłości, która już nie powróci, czy jakiejś eskapistycznej fantazji bez nadziei na zrealizowanie. Jest to dość naturalny mechanizm obronny w obliczu stresu, smutku, rozczarowania i zapewne podobnie jak wiele innych mechanizmów obronnych mających na celu ochronić nas przed doszczętnym załamaniem się, jest zdrowy w sensownych, niewielkich dawkach przy pamiętaniu, że nie wolno nam w ów nierealny świat całkowicie uciec, zaniedbując próby uczynienia naszej rzeczywistości, choć trochę podobniejszą do naszego ideału. Dziękuję za uwagę.